Medaboty!
Transport! Metabee!
Przyjaciół weź.
To nie jest bitwa, to robobitwa. O szczyt!
Medamoc.
Śmiało, odważnie, co sił podążaj na szczyt!
Ruszajmy, ruszajmy. Meda siła. Meda części. Meda moc. Medaboty. Już czas naprzód iść.
I ty stań, i ty stań, takiej bitwy, to robobitwy, Medaboty!
Medaboty. Ukąszenie Metabee.
Robo, mamy go.
Zgadza się, Robo. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
Piękne, prawda, Robo?
O!
<laughs> W ten sposób opisujecie najrzadszy i najpotężniejszy medal, jaki widział ten świat? Nieładnie.
Kim ty jesteś?
Jestem Phantom Renegade. Słynny złodziej. Dziękuję za cenny medal ofermy. Gorący towar. Jeszcze dymi.
Za nim szybko!
<laughs> Cenny medal z żukiem jest mój. <laughs> Jak ci idioci mogli wypuścić go z rąk? <laughs> Ej, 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 zaraz, nie! A! Czemu mnie to spotyka? Czemu? O! A!
Będzie robobitwa, walka o oddanie! Śruby walczą z komitetem uczniowskim.
Iki? Iki?
Niestety, Erika, nie ma go tutaj.
O rety, dokąd on poszedł?
Warunki są jasne. Jeśli wygram, mój gang będzie mógł korzystać z sali komitetu uczniowskiego.
Peppercat. Specjalność atak elektryczny.
Dobra, ale jeśli ja wygram, będziecie przestrzegać szkolnych zasad i przestaniecie czepiać się komitetu.
Doktor Bok Choi. Specjalność uderzenie podręcznikiem.
<laughs> Już się boję, panie prezesie!
Uważaj, Spike!
To ty uważaj! Nasza szefowa pokaże ci, kto tu jest szefem! Nawet prezes ma szefa, czyli naszą szefową!
Hej, przepraszam, szkolny dziennikarz musi przejść.
Erika, spóźniłaś się.
A? Iki, od dawna tu jesteś?
Od zawsze.
Dzień dobry, panie i panowie! Witam na Robobitwie! Dzisiejsza Robobitwa to walka o oddanie! Z ramienia Światowej Fundacji Medabotów ja będę pełnił rolę sędziego. Zasady są proste! Pierwszy Medabot, który sprawi, że przeciwnik nie będzie zdolny do walki, wygrywa! Przegrany odda jedną meda część wygranemu! Na zawsze! Walka o oddanie! Meda wojownicy! Medaboty! Robobitwa!
Jej, ale ta Peppercat jest szybka.
To dziwne.
Co?
Ostrzeżenie. Uszkodzenie lewego ramienia.
Doktor Bokchoj został zbudowany, żeby pomagać w odrabianiu prac domowych, ale to ofiara. Jakim cudem uszkodził ramię Peppercatowi?
Przygotuj się na zniszczenie, doktor Bokchoj!
Skok, Peppercat!
To niemożliwe! Peppercat nie rozwija takiej prędkości.
Elektryczny skok!
Nie!
Doktor Bokchoj oddaje część! Zwycięzcą jest Samantha!
A, zajmijcie sobie salę komitetu, ale tam obowiązują pewne reguły i musicie ich przestrzegać!
Tak! Mamy ich salę!
A, no i ramię ich medabota.
Szefowa rządzi! Szefowa rządzi!
Mm, przestań na mnie mówić szefowa!
Trzeba jednak przyznać, że ta Samantha umie walczyć.
Ta akurat.
Ha?
Peppercat ruszała się tak szybko tylko dlatego, że usunęli jej większość osłon. Jeden cios w odsłonięte miejsce i byłoby po niej.
Poważnie?
Oczywiście, Samantha miała świetny pomysł z tymi poprawkami, ale trochę przesadziła. Sam bym wykończył tego medabota jednym strzałem.
Ciekawe. Skoro jesteś takim meda wojownikiem, to stań do walki. No dalej, Iki, wyzywam cię na robobitwę.
Czekaj, biedny Iki przecież nie ma ani jednego medabota.
O, zapomniałam. No to nie przegra biedactwo, bo nie ma medabota. Hej, Iki, dzwonili z cyrku, że masz wracać na etat dziwadła. <laughs>
Nie śmiej się, kiedyś ja też będę miał medabota.
Ach tak? A to kiedy?
No, no więc tak jak powiedziałem, kiedyś!
Kiedyś. Spike, zapisz mi to w kalendarzu, dobra?
Kiedyś? A kiedy to będzie?
Zaraz po święty nigdy.
Tak, pewnie.
<laughs> Dobra, spadamy. Kupimy parę medabotów i rozwalimy je dla zabawy.
Zrób to samo, co ja, Iki. Wiesz, poproś rodziców, żeby kupili ci medabota.
Mówią, żebym odłożył z kieszonkowego, ale zanim tyle zaoszczędzę, będę już nastolatkiem. Czekaj, Erika, chcę rzucić okiem na te medaboty.
Zdecydowałeś się, Iki?
To wy się znacie?
Przychodzę je tu oglądać.
Popatrz tylko. Przyszła nowa dostawa. Model Car. Prędkość i siła ognia. Albo model B T M. Ma jeszcze większą siłę rażenia. A jeżeli chcesz polatać, to jest model P L N. Trochę kosztują, ale są tego warte. Powiedz, który chcesz, a zaraz zapakuję.
Chcieć to ja sobie akurat mogę.
Dobra, ile masz forsy?
Coś około...
Nie da rady, mały.
A,
Chyba że... Gdzieś tu był. No jest! <coughs> Ten jest w twoim zasięgu. I dorzucę ci jeszcze tego zwierzaka z wystawy. Medal dokupisz później.
o, to stary model K B T.
Teraz to już chyba antyk.
A w ogóle działa?
Wątpię. Chyba wycofali je z produkcji.
Pewnie już zepsuty.
No nie, chciał ci wcisnąć starego grata?
Dam pięć centów za pudełko, jak dorzucisz medabota. <laughs>
Wynocha z mojego sklepu!
Tylko frajer kupiłby takiego starego medabota.
Nie zadaję się z frajerami, więc nawet nie myśl o tym gracie.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Erika? Witam, panie Iki. Dziękuję za zajęcie się panienką Eriką.
Akurat, Bras. Przecież to ja się nim zajmowałam.
A wiesz co, Erika, twój medabot jest dużo milszy od ciebie.
Ej, ja też jestem miła.
Panienko Eriko, spóźni się pani na lekcję fortepianu.
A, prawda.
A to boli.
Lepiej oszczędzaj te pieniądze, Iki. Może kiedyś będziesz musiał się zmierzyć ze mną i z Bras w prawdziwej robobitwie.
Może kiedyś.
Jejku, medaboty są takie drogie. Skąd ja wezmę tyle kasy? Hmm? O, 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 hej, czy to moneta? Świetnie! Zaraz, przecież to, to jest medal! Medal z żukiem! Niesamowite! Stracił go jakiś medabot, a teraz jest mój! To mój! <laughs> Proszę, mamo, kupcie mi medabota.
Sam sobie kupisz, jak odłożysz z kieszonkowego.
W całej szkole tylko ja jeden nie mam medabota.
Oszczędzaj, to niedługo go sobie kupisz.
O, Salty, oddawaj!
Wiadomości lokalne. Meda bandyci nadal napadają na dzieci i zmuszają je do robobitwy o oddanie. Po wygranej zabierają meda części.
Widzisz, Iki, gdybyś miał medabota, te dranie od razu by się do ciebie dobrały.
Tak myślisz? No to już ja bym im pokazał, gdzie raki zimują.
Hehe, ten bombarder będzie odlotowy. Niech go tylko zobaczy nasza szefowa.
Hej mały, fajnego masz medabota. Co powiesz na robobitwę z nami?
Ale to będzie robobitwa o oddanie.